Hej, witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmie. I dziś, jak możecie już widzieć po tytule, przychodzę do Was z testem i recenzją podkładu L'Oreal Infallible dwadzieścia cztery. Ja mam w kolorze sto czterdzieści Golden Beige. I słuchajcie, ten podkład ma pozostawiać naszą skórę oczywiście flawless, czyli taką nieskazitelną, ukrywać wszelkie niedoskonałości. Ja oczywiście zademonstruję Wam, jak on kryje i tak dalej, ale już chciałabym Wam na wstępie powiedzieć, że ten podkład y, jest to długotrwały podkład zero kompromisów, dwadzieścia cztery godziny trwałości, dwadzieścia cztery godziny komfortu, samocena w grupie pięćdziesięciu siedmiu kobiet. Zawiera kompleks z kwasem hi-, hialuronowym o właściwościach nawilżających i co ten podkład ma robić? To ma nie odbijać się, nie ma być widocznych właśnie niedoskonałości, niewidoczna, czyli brak połysku, ma nie przesuszać oraz ma nie tworzyć efektu maski. I ja sobie nałożę go teraz na połowę mojej twarzy, żebyście mogli zobaczyć krycie. Na swojej twarzy mam tylko ten Nivea Makeup Style. Że on ma ogólnie, jeżeli chodzi o opakowanie, to mi on się pod tym względem podoba, ponieważ jest to takie fajne, kwadratowe, zgrabne opakowanko. Ja sobie na wieczko wypuszczam dwie pompki i yy, będę nakładała właśnie pędzelka z Real Technique Buffing Brush. Zazwyczaj właśnie tego pędzelka używam do moich testów i teraz nałożę tutaj na pół twarzy ten podkład właśnie pędzelkiem. Teraz macie porównanie moja prawa strona i moja lewa strona. No krycie jest fajne, to jest taka jedna warstwa. Szczególnie, że ja mam tutaj teraz dość sporo zaczerwienień, także on poradził sobie z tym w porządku. Przy takiej naprawdę jednej normalnej, to nie jest jakaś super cienka warstwa, ani nawet taka po prostu normalna, normalna warstwa. I ja powiedziałabym, że na razie się jeszcze odbija, ale on jeszcze nie wysechł do końca, ale dość szybko ma mm, efekt jednak na twarzy taki pudrowy bardzo. Ja za takim nie lubię, wiecie, że uwielbiam takie wykończenia typu jak daje właśnie ten podkład y, Fit Me, czyli takie y, satynowe, a ten ma takie zdecydowanie, zdecydowanie bardziej mm, pudrowe wykończenie. Drugą część twarzy nałożę ten podkład y, jajkiem. I też chciałabym Wam powiedzieć o tym jajku. To jest jajko Deni Carte.
To jajko kosztuje w takich e, zwykłych drogeriach e, dwadzieścia złotych. Ma przepiękny kolor i tak naprawdę poza tym niewiele, e, niewiele więcej, bo jest ono strasznie, strasznie twarde. E, a mimo wszystko po prostu strasznie szybko pęka. Słuchajcie, ja, to będzie moje dopiero drugie użycie tego jajka, a spójrzcie, w ogóle to pęknięcie to już było przy pierwszym tylko namoczeniu gąbką. E, kiedy używałam to moje jajko, sorry, jest bardzo brudne, kiedy to moje jajko czyściłam, no to muszę Wam powiedzieć, że przy sztucznych paznokciach one jednak nie są tak cienkie jak naturalne i one tak, i to jajko wcale tak nie pękało, jest o wiele bardziej delikatne. A to nawet y, kiedy myję właśnie takimi paznokciami, tylko wystarczy, że delikatnie wbiję, robi się po prostu miliony, miliony pęknięć. Zobaczycie zaraz, jaki daje efekt na twarzy, ale jest, jak możecie sami usłyszeć, nie jest zbyt fajne. Ja nie będę zamaczała jajka, tylko naniosę to na twarz, ponieważ wtedy jajko wypija właśnie bardzo dużo podkładu. Tyle. Jeżeli chodzi o wykończenie tego jajka, to tak naprawdę jest ono bardzo podobne jak u Beauty Blendera. Bardziej tutaj chodzi o względy, wiecie, takie e, wasze, bardziej tu chodzi właśnie o wasze odczucia, o przyjemność samą e, nakładania e, tego produktu, bo kiedy nakładacie coś e, prawdziwym Beauty Blenderem, on jest tak mięciutki, że on dostosowuje się do waszej skóry. On ma w ogóle, tak jak już mówiłam Wam na teście Beauty Blendera, inną teksturę. A ten jest po prostu, po prostu gładki, ten jest bardziej chropowaty, dlatego bardziej wpasowuje się w waszą skórę, ale efekt ogólnie jest podobny. Tylko wydaje mi się, że ten trzeba będzie o wiele szybciej wymienić, także być może wyjdzie na tyle, ale kolor ma po prostu boski, taki różowy, różowy, neonowy. A jeżeli chodzi, wracając do tego podkładu, no ładniejszy jednak efekt daje takie jajko, ponieważ jest to bardziej nawilżające i doradzałabym Wam nie nakładać zbyt dużo podkładu tego tutaj pod oczy, bo on jest właśnie niestety przesuszający. Niby ma nie przesuszać, a przesusza. I co ja jeszcze zauważyłam, nie jest dla mnie to na pewno podkład, który mogłabym nosić e, dłużej niż osiem godzin, ponieważ on po tych, nie wiem po ilu dokładnie godzinach, ale teraz kiedy były święta i kiedy mm, taki makijaż nosiło się jednak dłużej, to właśnie zauważyłam, że on po takim długim czasie naprawdę nie wygląda atrakcyjnie na waszej twarzy, zaczyna Uwydatniać e, wszelkie suche miejsca, e, tutaj na nosie, wągry czy tutaj, ale właśnie wszelkie po prostu suche skórki i zaczyna się też tak robić taki bardzo, bardzo pudrowy. Czyli jeżeli chodzi o to, mówię teraz do osób, które mają podobną cerę jak ja, czyli taką normalną, ze skłonnościami do suchej, wrażliwą, no to nie wiem, czy polecałabym jakoś szczególnie ten podkład. Ja będę używała ten podkład, słuchajcie, do filmów, bo on w świetle sztucznym i w kamerze wygląda bardzo dobrze, naprawdę, a w świetle dziennym on nie wygląda za, za rewelacyjnie. I ja kiedy pierwszy raz użyłam go, malując się właśnie w dzień jeszcze przy świetle takim naturalnym, byłam nim po prostu załamana. A potem, kiedy kręciłam dla Was Whole Day Glam Makeup, yy, użyłam go drugi raz przy świetle takim sztucznym, to byłam nim zachwycona, tak pięknie wyglądał, ale jednak w świetle dziennym nie jest, nie jest to najlepszy podkład. Ja y, teraz dokończę makijaż i przyjdę do Was być może wieczorem, pokażę Wam, jest godzina dwunasta osiem i przyjdę do Was wieczorem, pokażę Wam właśnie, jak on się, czy się ściera, czy się nie ściera, czy się odbija. Na rękach tak może nie, chociaż, a jeżeli chodzi o chustkę, no jeżeli chodzi o chustkę, to też się nie odbija, ale efekt już jest bardzo pudrowy. Kolor mi bardzo się podoba, bo jest taki, nie jest zbyt pomarańczowy, jest taki bardzo fajnie neutralny, ogólnie jeżeli chodzi o mnie. To tyle, to jest godzina dwudziesta pierwsza czterdzieści trzy, czyli podkład jest na mojej twarzy mm, około dziesięć godzin. I <clears throat> tak jak już Wam mówiłam, ponieważ ja wie, wiem, co się dzieje z tym właśnie podkładem, on się tak proszkuje po, po jakimś czasie, szczególnie dla mnie właśnie w tych miejscach. Poza tym z trwałością, z jakimś takim odbijaniem jest całkiem ok, ale już nie zalecałabym go na jakąś większą ilość godzin, do ośmiu do dziesięciu godzin moim zdaniem jest to maks. Nie jest to niestety zdecydowanie dwudziestoczterogodzinne nawilżenie, ani tym bardziej dwudziestoczterogodzinna e, trwałość. Ja się jakoś bardzo mi na nosie, to najczęściej po prostu, bo jak wycieram nos, to po prostu od tego mi się ściera, e, a tak, a tak poza tym w świetle, jak siedzę w takim sztucznym świetle, to ten podkład wydaje się, że naprawdę cały czas wygląda super i naprawdę, że twarz jest naprawdę nieskazitelna. Także tak jak już Wam wcześniej mówiłam, będę go po prostu stosowała wtedy, kiedy nagrywam dla Was film, ale w świetle dziennym on podkreśla wszelkie takie, jak są na skórze, suche miejsca, kaszaczki, czy na przykład tak jak tutaj miałam wcześniej pryszcza i schodzi mi teraz skóra, to to wszystko ten podkład podkreśla, gdzie tak naprawdę nawet ja tego nie widzę na mojej normalnej skórze, a właśnie ten podkład podkreśla wszystko. Wszelkie suche miejsca, wszelkie takie, ja mam gdzieniegdzie takie brodawki płaskie, To on mi w ogóle bardzo uwydatnia te właśnie brodawki. Teraz w tym świetle, w którym tutaj siedzę, no nie może nie mogłabym tego o nim powiedzieć, bo, no bo wygląda całkiem dobrze w takim świetle, ale niestety właśnie w świetle naturalnym jest, jest gorzej. To tyle. Jeżeli miałabym stwierdzić, czy polecam Wam ten produkt, czy go nie polecam, na pewno przeznaczyłabym go bardziej jednak dla osób z cerą yy, ze skłonnościami do tłustej lub mieszanej. Yy, Nie dla osób raczej z, z cerą suchą, może nawet tam dla osób o cerze normalnej, ale jeżeli ktoś ma już skłonności do przesuszania się i do właśnie suchych skórek na twarzy, no to, no to niestety pomoże takim jakimś większym nawilżeniu, chociaż wydaje mi się, że no ciężko jest utrzymać tylogodzinne nawilżenie jeszcze po, pod podkładem, jeżeli podkład przesusza, a nie, a nie nawilża jeszcze dodatkowo, także niestety to, co obiecuje pro-, producent, raczej się nie sprawdza, bynajmniej na mojej twarzy. I to tyle. Mam nadzieję, że film przypadł Wam do gustu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Pa!